Siemaneczko, z tej strony eRTeGaMeR, witam was w trzecim odcinku Zagrajmy w Enter the Gungeon. Jak widzieliście w ostatnim odcinku numer 2 doszliśmy do czwartego piętra i walczyliśmy z kolumnami, które niestety pokonały nas, ponieważ nie mieliśmy chyba zbyt dobrej broni, albo ja nie byłem zbyt dobrze taktycznie ogarnięty, żeby je w miarę dobrze sfokusować i jedną po drugiej wygasić. Także tak to wyglądało. Było to pierwsze moje spotkanie z tym bossem. No ale co, poległem. Zagramy sobie dzisiaj łowczynią, bo nią jeszcze nie graliśmy. Opowiedzmy sobie może o niej w ogóle, co ona potrafi. Nieskończona amunicja nie ujawnia sekretnych przejść. Zardzewiała broń trafiła do Lochu Giwer za sprawą łowczyni. Pomimo przestarzałej budowy i śladów rdzy, broń wydaje się dosyć nowa. Dziwne. To jest ta podstawowa broń. Ma jeszcze kuszę. Jedna z pierwszych przykładowych broni wykorzystująca cyngiel. I mamy pasywny Junior 2. Wierny towarzysz znajduje przedmioty po oczyszczeniu pomieszczenia. Przyjaciel łowczyni ma nosa do skarbów, ale odmawia udziału w treningach bojowych. Tak wygląda nasza łowczyni, czyli mamy pieska. No i co? Odblokowaliśmy kolejnego gościa. Poszukajmy. O, tu mamy tego typka. Mam teraz przerwę. No okej, no to jak masz przerwę, to nara. O! Na to nie zwróciłem uwagi, bo tu można przejść na przykład, a tam nie można. Spoko. Gdzie nam się ten sklep odblokował? Ten po lewej stronie to już widzieliśmy. Zobaczmy, czy czegoś nowego nie mają do odblokowania. Aha, tu muszę odblokować chyba wszystkie rzeczy, żeby się zmieniło. Dobra. Czyli to się nam nie zmienia tak naprawdę podczas gry. Wypadałoby odblokować wszystko w takim wypadku. Rozumiem. Bo nam nic nowego nie dojdzie do tego sklepu. Ale czy nam się otworzył drugi sklep po drugiej stronie? No nie. Więc gdzie nam się otworzył ten sklep tego gościa? Popatrzmy. Taka skrzynka była. Tu jakaś lodówka w ogóle? Tutaj? Nie, tutaj też raczej nie bardzo. Po tej stronie jeszcze jest coś na dole? Nie ma. Czyli gdzieś powinien się otworzyć kolejny sklep, ale go nie widzę póki co. Chyba że przy wyjściu do wyłomu. Znaczy z wyłomu. Tutaj to byliśmy już, nie? Nie wiem, dobra. Może gdzieś tam się odblokował, może go znajdziemy później. Śmigamy tą łowczynią, zobaczymy, co ona w ogóle potrafi. Na pewno ma dwie bronie, więc ma rewolwer podstawowy i ma też kuszę. Kusza ma 100 strzałów, jedną bełtę może naraz odpalać. Zobaczymy, jak to będzie szło. No właśnie, ale kusza jest potężna, bo kusza gasi hitem. Pięknie. Z tego dużego też? No nie, tego dużego nie bardzo. Tylko kusza ma jeden duży minus, trzeba dosyć dobrze celować tą kuszą. No ale okej, no będziemy się uczyć celować przy okazji. Pięknie. Kolejny pokój ładnie wyczyszczony. O!
Tutaj totalny misklik. Ale jakoś się udało. Widzicie, już po tych pokojach śmigamy tak naprawdę coraz mocniej, coraz sprawniej, no bo już dotarliśmy do czwartego poziomu, więc możemy sobie pozwolić na odrobinę brawury tutaj, na tych podstawowych pokojach, mam wrażenie, że tych przeciwników już jako tako rozpoznaję i wiem, na kim tu się bardziej skupić, a którym muszę tu gdzieś bardziej unikać. Mam znowu tą beczkę, więc pamiętajmy o tym, że ta beczka jest w tym pokoju właśnie. Okej, wyczyszczony. No i co z tą beczką można zrobić? Czy piętro wyżej będzie? No właśnie, tutaj jest boss już. Gdzieś znalazłem klucz, ten pies mi chyba znalazł. Spoko, to jak tam mamy beczkę, to tu może będzie ten pokój z tym całym kominkiem. Czy tutaj jest kominek? No nie. Okej, pomalutku, pomalutku, nie wygłupiajmy się. Na razie można tak sobie troszeczkę postać. Okej. No kurde, molek, zahaczyłem o ścianę. Dobra, pół serduszka, odzyskamy to, co straciliśmy, więc nie jest źle. I sprawdźmy ten pokój na dole. Granacik. Wybuch sam. Drugi też sam. No i tu trzeba przycelować. I pięknie, zejdźmy jeszcze na dół. Czy coś tu mamy? Mamy jakieś nabojaki. Jeden leży. Drugi leży i trzeci leży. Mamy kluczyk. Bardzo ten pies fajny znajduje rzeczy, naprawdę. Sporo tego znalazł. Minusem jest to, że ja cholera zaraz nie będę miał amunicji. Może pora trochę z rewolwera postrzelać tak naprawdę. Dobra. I kolejny pokój zamknięty od góry, ale od dołu do niego weszliśmy. No i co? Skrzynka. Zobaczmy. Mega spryskiwacz. Okej, ale ciekawe, czy takim mega spryskiwaczem będę mógł zgasić ten ogień, żeby nie nosić tamtej beczki. Jest to dobry pomysł. Pod warunkiem, że będzie ten pokój z tym kominkiem, że możemy tam go zgasić. Na razie jest pokój z kominkiem, dobra. Czyli trafił się po raz kolejny. I tym razem chyba się kominek pali, co? Z tego co... O fuck! Dobra. To jakoś fartownie mi się udało. Dobra, leży, ale jest ich więcej. No wybuchaj. Kurde, jak zalany cały pokój. No i co? No i jajcem go, nie? Nie wiem, czy on się palił, czy nie w końcu. W każdym razie chyba ten pokój jeszcze dobra do zwiedzenia jest. Więc zobaczmy ten pokój po lewej stronie i będziemy mogli się przenieść już do pierwszego pokoju z bossem. Także spoko, na razie jest układ tych pomieszczeń. Tu jakiś w ogóle nowy strzelbiak, kurde, znowu mnie zaatakował. Nawet całe serduszko mi zabrał, cholera no.
Za blisko w tego fajta tam wszedłem. Powinienem trzymać dystans po prostu od tych potworów i będzie dobrze. Ja mogę na spokojnie je na dystans wykańczać. Nie muszę wchodzić w takie bezpośrednie starcia z nimi. O, gdzieś znalazł skrzynkę. Dzięki, piesku. Spoko jesteś, naprawdę. Mamy handlarza. Serduszko, przyda się na pewno. Wiertło! 9999. Co kurde? Jak to można tyle nazbierać? W trakcie jednej rozmowy. To jest nierealne. Jakiś kupon musi być, który nam daje po prostu ten przedmiot za darmo, nie? To nierealne, żeby tyle nazbierać. Jest pancerz, spoko. Warto było tutaj przyjść. Sprawdźmy ostatni pokój. No i jest skrzynka niebieska, sprawdzamy. I jest to, co kiedyś odblokowaliśmy, czyli przewrotne oko. W momencie, jak się przewracamy, mamy szansę, że będziemy odbijali na przeciwnika pocisk. Dobra, wjeżdżamy na niego chyba z mega spryskiwaczem na razie. A będzie to kto? Będzie to nie kto inny jak pewnie bracia bliźniacy. No dobra, bracia bliźniacy faktycznie. Zobaczymy, jak będziemy na nich sikać tutaj. No na razie bez szału te obrażenia, naprawdę, nie oszukuj. O cholera, już jestem po pancerzu. Dobra, odbiłem ten pocisk. Okej, kurde, tutaj znowu za dużo tego tłuszcza. Nie no, ten sikacz to strasznie słaby, on praktycznie w ogóle damage'a nie robi, ten sikacz. To z tego, że zalałem całe to pomieszczenie. Oj, znowu oberwałem. Nie no, czekajcie, zmienimy tą broń. To jakaś tragedia jest. Weźmiemy tą kuszę. Może tą kuszą to chociaż coś zrobię. Leży. Tamten się teraz wściekł. Może go trochę ugasimy, bo taki rozpalony jest. Dobra, oberwał, ale ja też oberwałem. Ziomek, wyluzuj. Ja tylko ci braciaka rozwaliłem. Nic się nie stało. Okej. Dwa uniki i dwa pociski i leży. Mamy braci bliźniaków zaliczonych. 3 kredyty hegemonii, bardzo spoko. I co się udało znaleźć? Pancerz, pół serduszka i jakaś broń. Karabin hegemonii, niezwykle precyzyjny. No, niezwykle faktycznie. Dobra, wróćmy się tam po te pół serduszka jeszcze, bo widziałem, że tam zostało i na razie nam nie zniknęło póki co, więc bardzo dobrze. Mamy tą beczkę z wodą, ale to zostawmy. Pół serduszka i pokoje wyczyszczone, więc schodzimy do piętra numer 2.
Także się udało nawet fajnie przejść te pierwsze pięterko. Właściwy Loch Giver rozpoczynamy. No i sprawdzamy od razu od prawej strony. No, precyzyjny to on jest. Ale czy silny? No tak średnio silny bym powiedział. Kusza mocniejsza. I chyba bardziej precyzyjna, bo centralnie leci tak jak chce. No dobra, przynajmniej trochę więcej strzałów mogę odejść z niego. Pobawmy się nim, póki mamy trochę naboi. Ten jakiś nowy, z tym też nie walczyliśmy. Okej. Nie był jakiś straszny. Okej. Tutaj mamy tych, co się na nas rzucają. Cholera. Ale to zmaściłem. Dobra, tym razem się udało. Ale pół serduszka musiałem poświęcić na tą głupotkę. Żelazna dziewica. Nie lubię tego przeciwnika, naprawdę. Nie dość, że to leci jak chce. No właśnie. To jeszcze potem, kurde, sobie lata też w drugą... O Jezu, drugie życie straciłem na niej. Ale mamy... O fuck, o tym to znowu nie pomyślałem. Mamy kolejny kluczyk, który coś otwiera. Czyli kolejna cela gdzieś jest do otwarcia. Dawaj ziomek jakieś kurde życie. Karabin laserowy, znowu jest ta pierwsza spłonka. I mamy też tutaj coś do odblokowania. Co tam jest? O, jakiś stary nabój. Ach, co znowu? Och, dziękuję za ratunek, młody naboju. Zawsze miło jest spotkać inny nabój. Zamknąłem się tutaj przez przypadek. Mój wzrok nie jest już tak dobry jak kiedyś. Pora wrócić do pracy. Okej. Gdzieś tam wróci do pracy. Może go na górze znajdziemy znowu. I mamy po raz kolejny ten pokój z tymi ołtarzami. Nic nie rób. No dobra, nic nie robię, bo nie mogę. Półtora serduszka mamy. No coś tam się zawsze odblokowuje, także widzicie, no. Trzy przejścia tak na chwilę obecną mamy. No i trzy rzeczy jakoś tam się udało odblokować na którychś piętrach, także spoko. Zawsze coś nowego. Skrzynka niebieska. Na razie poczekamy. Może będzie lepsza. Pokój z bossem. Zobaczmy na dół. Widzicie, dynamiczna ta gra jest dosyć, także ostrzegam dla osób z epilepsją, żeby za bardzo się nie wpatrywały w ekran, jeżeli coś takiego się może u was wydarzyć. Specjalnie wyłączyłem na potrzeby tego nagrywania efekty trzęsącego się ekranu, także jest trochę przyjemniejszy odbiór do oglądania. Bo jak sam grałem na tym nawet trzęsącym się ekranie, to masakra. Każdy pocisk, każdy strzał to mi się ekran trząsł, a ja też tak za bardzo nie lubię. Zresztą wiem, że wy też pewnie tego byście nie chcieli. I mamy tylko 3. Dobra. Jakby się uzbierało jeszcze 8, to byśmy tą pierwszą spłonkę kupili. Zobaczyli, co to ciekawego jest.
Okej. Mało pocisków zostało. Tylko 68 z 250, także sporo wystrzeliłem już. Słaba miejscówka, naprawdę słaba, ale jak go wyczyścimy tego, to może się trochę uda ogarnąć. Dobra. Sypać mi te łuski tutaj. Jest trochę łusek, spoko. Ale jest też przeciwnik. Elegancko. Jeszcze jeden. Na szczęście mniej precyzyjny ode mnie. 115. Zobaczmy tą pierwszą spłonkę, ona w ogóle była? Jest. Co to daje? Pierwsza spłonka. Stara magia. Ej, ale to jakiś jest legendarny przedmiot. Składnik naboju. Spłonka jednego z najstarszych bronumarłych w lochu Giver. Nadal pulsuje energią uderzenia pocisku. O kurde, to jest jakiś legendarny przedmiot, który służy do jakiegoś połączenia pewnie. Kurde, tylko trzeba to zrozumieć, jak to działa, bo kupiłem to za 110, także sporo kasy na to wyłożyłem. Dobrze byłoby zrozumieć, po co w sumie to tyle kasy wyłożyłem. Tam coś mam jeszcze, jakiś woreczek, który przegapiłem. Pewnie ten piesek znalazł. Tu jest. Szklany kamień guon, czyli będziemy mieli troszeczkę tarczy, dopóki nie oberwiemy. Mamy 19 pocisków, bardzo mało. Może na razie tym mega spryskiwaczem trochę pobiegamy. Poświrujemy bażanta, żeby cokolwiek robić. No i zajrzyjmy teraz tutaj. Niebieska skrzynia, weźmy, zobaczmy. Balonowa spluwa, gorący powiew. Mamy kolejną giwerę, która wali z wody. No ta woda niezbyt jakoś mocno bije. Okej. Okej, takie wiatry puszcza. Ładuj to szybciej. Kluczyk znalazłem. I mamy przejście dalej w lewą stronę. Także kolejny pokój. Aj, oberwałem bez sensu. Brakuje mi tego przewracania stołów, naprawdę. Żeby tutaj robić te ślepaki. Bez tego ciężko jest. Dobra, tu jest strzelbiak. Jeszcze trochę. Zwykły nabojak, dobra. I leży strzelbiak, spoko. Mamy jeszcze pokój do góry. Duszek. Ajajaj, duszek. Dlaczego mi to zrobiłeś, duszku?
Dobra, pół serduszka odzyskane, ale to jest straszna lipa. Straszna dynka, widzowie, to będzie. Dobra, pobiegajmy trochę z tą kuszą. Okej, easy. Jeden potwór tylko. Zielona skrzynka. Zobaczmy. Znowu ta czaszka. Dobra, wezmę to, ale nie wiem, co to daje. No i co? Wszystko. Zobaczmy sklep, czy ja mogę cokolwiek za 18 kupić. Za 30 pancerz. Cholera, a tutaj za 24 ślepaki. Dobra, nic nie mogę kupić. Idziemy na bossa z jednym serduszkiem. I z kiepskimi broniami w sumie. Dobra, z kuszą będziemy go strzelać. O nie! To jeszcze ten, kurde, wąż. Amukonda. Także tu się chyba pożegnamy, moi kochani. Z Amukondą. No właśnie. No i pięknie. Krótko to było. Krótki odcineczek. 16 minut nam to tylko zajęło. No ale coś tam odblokowaliśmy, nie? Łowczyni, Lochgiver, 13 minut, pieniądze 158, zabójstwa 109. Na dzisiaj to tyle, trzymajcie się i widzimy się jutro.